To w zasadzie już zupełnie inna wiewiórka. A propos, Zgryźliwku, może wyjdziesz i się przywitasz? Spierdalaj, nie mam czasu! Można się było tego po nim spodziewać.
Skakuj! Cieszysz się, że stary dobry Brok ratuje... O, o. Kurwa! Brok!
Wypadałoby po niego pójść.
Nie ma powodu, żeby mi ufać. Jeszcze. Ale ma wiele ważnych pytań. A ja znam jeszcze więcej odpowiedzi. A ty tu czego? Możesz iść. Już.
Z chęcią.
A ty idź się umyć.
Wszechojcze. Uuu, ale rzeźko! Chyba złapię trochę dla pani.
Trochę czego? Wiatru?
Nie, baranie! Od głosu wiatru.
Jak?
Patrz i gęsią skórkę na haluksach.
Mój Broku, nigdy nie mówiłeś z taką czcią. Denerwujesz się?
Co? Stul pysk. Nie, jeb się. A? Co znowu tym razem? Z drogi! Niech no spojrzy. Orzesz w kurwę! Czy ja muszę w tym cholernym mieście wszystko naprawiać sam? Będę potrzebował kilku rzeczy. Za mną. Będziemy zaszczyceni, jeśli go pobłogosławisz. Czy pani... Halo? Halo? Co do chuja? Jakby w ogóle mnie nie widziała. Kurwa. Kurwa! Niech cię, Sindri, ty kłamliwy skurwielu! Wiedziałem. Umarłem. Jestem martwy! Czego, kurwa, chcesz?
Błogosławieństwa.
Wiem, ale ta, która mogła go udzielić, spierdoliła w wodorosty!
Potrzebuję błogosławieństwa mistrza kowalstwa.
Co? Nie, nie, ja tam gówno mogę. Nie, to w tym stanie woła już o pomstę do nieba.
Żyjesz?
Trza więcej niż ganek wygłodniałych truposzy, by mnie załatwić. Przecież nie będę paradował z bandażem na głowie i błagał o współczucie.
Poturbował mnie niedźwiedź!
Drasnął co najwyżej.
Pory pozostają absolutnie nierozłączni.
Ciemny elf i elf światła uciekający razem. Ryzykowne.
Miłość zawsze jest ryzykowna i to w niej najlepsze.
Tak samo jest z gorącym serem.
O nie! Niedobrze.
Uwaga!
Ale żeście mieli miny. <laughs> Spokojnie.
To lata! My lecimy! E, wiedziałem, że tak będzie.
Heimdall nie żyje.
Dobrze.
Czyżby?
Słuchaj, nie znam się na przeznaczeniu, ale wiem, że Heimdall był jak zaschnięta plama na starych, cuchnących gaciach. Jeśli miał skrzywdzić dzieciaka, to dobrze, że już go między nami nie ma.
Ha, Norny by się z tobą nie zgodziły.
Zdanie trzech zatwardziałych starych panien jest warte tyle, co pierdnięcie kozy wokół cyklonu. Zrobiliście co trzeba. Nie ma co się trafić.
Po prostu myślałam, że to już za nami.
Spierdoliłem.
Tak, spierdoliłeś.